Hej, z tej strony Marysia i dzisiaj przychodzę do Was z obiecanym podsumowaniem czytelniczym stycznia. Słuchajcie, styczeń był dobrym miesiącem, ale takim, w którym nie przeczytałam za wiele i chociaż ja generalnie nie liczę na bieżąco, ile książek czytam, nie zwracam na to uwagi, co też jest częścią moich postanowień noworocznych związanych właśnie z książkami, z czytaniem. Tak teraz, jak zebrałam sobie te książki, to wyszło mi, że przeczytałam ich 5, ponieważ tutaj mam 4 fizycznie, a jedną książkę miałam pożyczoną od mojej mamy, także już wróciła na swoje miejsce i po prostu jej nie mam. To niewiele, ale czy to źle? Nie. <laughs> To nic takiego, to tylko liczby, które się mi przynajmniej do niczego nie przydają i nie zwracam na nie uwagi także. Ale tak chciałam powiedzieć, że po prostu to będzie raczej krótki film. I pierwszą książką, którą przeczytałam w tym miesiącu, tak mi się wydaje, były takie opowiadania. To jest zbiór opowiadań Raymonda Carvera, o czym mówimy, kiedy mówimy o miłości. I to było bardzo specyficzne spotkanie z tą formą, czyli właśnie z opowiadaniami. Ja nie za często czytam opowiadania. Nie wiem dlaczego. Można powiedzieć, że preferuję raczej bardziej rozbudowane formy, preferuję dłuższe, no właśnie historie z dłuższą fabułą, ale tutaj dostałam tą pozycję na święta, z czego bardzo się cieszę ostatecznie, bo to było coś bardzo dziwnego, ale ciekawego, oryginalnego. Mamy tutaj kilkanaście, z tego co mi się wydaje, tak, kilkanaście opowiadań, nawet przy jednym sobie zostawiłam serduszko. Mogę Wam nawet pokazać. Także to oznacza, że chyba tutaj jedno mi się szczególnie spodobało, a to było opowiadanie pod tytułem Trzecia rzecz, która zabiła mego ojca. <laughs> Każde to opowiadanie coś we mnie zostawiło, ale to były przeróżne emocje. Albo to była złość, albo to była niechęć, albo to była jakaś taka odraza, albo to było wzruszenie, albo szczęście, albo smutek. Ogromny wachlarz emocji i bardzo oryginalne opowiadania. Tak naprawdę o czym? Nie mam pojęcia. One były na tyle dla mnie specyficzne, że ja nie jestem w stanie Wam przybliżyć chociażby fabuły jednego z nich. Ale jeśli lubicie takie niecodzienne rzeczy, dające również do myślenia, to też warto zaznaczyć. No to myślę, że jak najbardziej warte polecenia. Zresztą ta pozycja dostała ode mnie 4 na 5 gwiazdek, więc naprawdę, chociaż nie wszystkie opowiadania gdzieś tam mi się spodobały pod takim względem, że ja bym się tak nie zachowała jak bohaterowie i dla mnie to było coś bardzo odległego, tak jednak pozostawiło to we mnie tyle emocji, że mimo wszystko doceniłam to pod innym kątem. Także o tej książce Wam chyba w ogóle nie mówiłam tutaj na kanale, także myślę, że zdecydowanie polecam. Jest to coś wartego uwagi moim zdaniem. Dalej właśnie przeczytałam książkę, której nie mam i było to 40 zasad miłości Elif Shafak. Mówiłam Wam tym razem o tej pozycji. To była przepiękna, przepiękna historia, piękna książka, wspaniałe chwile. Bardzo się cieszę, że ją przeczytałam. Ja już miałam styczność z autorką, tylko że nieudaną, a w tym przypadku jak najbardziej było to spotkanie udane i takie zapamiętane przeze mnie, ponieważ do tego momentu ja wracam do tej pozycji. To była historia kobiety, matki i żony, która dostaje pewnego dnia książkę do recenzji. Nie wiem dokładnie, w jakiej branży ona pracowała, tak dokładnie, dokładnie, no ale jakiejś związanej z książkami, z pisaniem recenzji i tak dalej, więc może po prostu była recenzentką, nie pamiętam, ale dostała taką pozycję do zrecenzowania i czytając do coraz to kolejnych wniosków dochodziła, odnosiła to do swojego życia, do swojego szczęścia, do swojego związku, do swojej relacji również z dziećmi. Bardzo dużo jej ta pozycja dała, na tyle dużo, że postanowiła po prostu znaleźć autora właśnie tej książki, którą czytała. Więc myślę, że tutaj więcej nie powiem, <laughs> bo no jest to taka naprawdę solidna literatura dająca mnóstwo przekazu takiego życiowego dla czytelnika. Bardzo dużo cytatów, bardzo dużo takich tematów właśnie o miłości, szczęściu, relacji, wolności i takiego dążeniu do tego, więc bardzo mi się to podobało, bardzo Wam polecam. Kolejną pozycją przeze mnie przeczytaną to była książka Na zachodzie bez zmian Remarque'a. I to było moje pierwsze spotkanie z autorem. Czy udane? Wydaje mi się, że tak. Wydaje mi się, że udane pod tym względem, że bardzo ciągnie mnie do innych jego książek, do kolejnych. Jest to historia o młodym chłopaku, bo chyba 17 albo 18-letnim, który po prostu uczestniczył w wojnie, walczył, przeżywał okropne chwile. Opowiada to wszystko właśnie i widzimy jego perspektywę tych strasznych czasów, tych... No, aż miałam ciarki. Bardzo mocna to jest książka, bardzo taka rozrywająca serce i dająca takie uczucie bezradności i ogromnego smutku, że Że takie sytuacje miały i mają miejsce. To jest straszne, natomiast ta książka myślę, że nie będzie moją ulubioną autora, chociaż, tak jak mówię, no, jest bardzo ważną literaturą, bardzo ważną lekturą, tak mi się wydaje. Cieszę się mimo wszystko, że się z nią zapoznałam, myślę, że dużo mi dała, ale nie wracam do niej za bardzo myślami. To po prostu pewnie gdzieś tam ze mną zostało, może kiedyś gdzieś tam do niej wrócę, ale tak na ten moment myślę, że nie będzie właśnie należała do moich ulubionych autora, ale sprawiła, że bardzo chcę po inne książki sięgnąć. Także Na zachodzie bez zmian jak najbardziej również warta przeczytania, no ale chyba, że nie lubicie tematów wojennych, co jest też zrozumiałe, bo jest to jednak bardzo trudny wątek. Dalej przeczytałam Braciszka i o tej książce Wam nie mówiłam. Przeczytałam ją w pociągu, na jednym posiedzeniu. No jest też bardzo krótka, ma 200 stron. Też czyta się ją bardzo przyjemnie, płynie się dosłownie przez nią. A opowiada ona o pewnej rodzinie, w której urodził się niepełnosprawny chłopczyk. I to jest bardzo ciekawe, ponieważ ten chłopczyk ma rodzeństwo i my poznajemy tak jakby z perspektywy tego rodzeństwa, jak dla nich wyglądało przyjście na świat tego chłopczyka, a później zajmowanie się z nim, opieka nad nim, jak wyglądały, jakie emocje miały w sobie te dzieci. To jest niezwykle ciekawe, dlatego że no to jest bardzo taka no, trudna jednak sytuacja i to było bardzo ciekawe. Bardzo ciekawie było czytać właśnie o tym z perspektywy rodzeństwa tego chłopca. Bardzo również trudna, ale jednocześnie dająca nadzieję. Takie ja miałam odczucia po lekturze. Ja bardzo takie coś lubię. Lubię trudne książki, lubię trudne wątki, ale takie, które zostawiają we mnie taki spokój mimo wszystko i takie uczucie właśnie nadziei. Przepiękna, wspaniale napisana, bardzo wzruszająca, bardzo dużo też przepięknych cytatów, przepięknych słów. Tak, ona jest napisana w ten sposób, że po prostu wciąga od pierwszych stron i nie daje o sobie zapomnieć, myślę, na bardzo długi czas. Więc polecam. Wspaniała. Myślę, że to też będzie jedna z lepszych książek tego roku, bo jest no rewelacyjna. I ostatnia książka, o której nie będę się bardzo rozgadywać, ponieważ mówiłam Wam o niej w ostatnim filmie, to oczywiście Portret Lukrecji. Tak, wspaniała, opowiadająca o bardzo młodej dziewczynie, która została wydana za mąż za starszego mężczyznę, która po prostu po pewnym czasie tego związku zaczyna czuć się bardzo niespokojnie, obawia się o swoje życie, o swoje zdrowie w związku właśnie z tym mężczyzną, boi się go. Jest to bardzo trudne, jest to historia opowiedziana, jest to historia, która wydarzyła się naprawdę, ponieważ jest to powieść historyczna, co dodaje tylko takiego dreszczyku emocji. Wciągnęłam się w tą książkę niesamowicie, bardzo Wam ją polecam, jest przepięknie napisana, bardzo barwnym, poetyckim językiem. Ogromne polecenie, zresztą odsyłam Was tutaj, gdzieś się pojawi odnośnik do filmu, w którym mówiłam o niej więcej, bo uważam, że naprawdę można mówić o niej bardzo długo, bardzo dużo, dlatego że jest po prostu bardzo interesująca pod wieloma względami ta pozycja. Także polecam. I to tak naprawdę wszystko, to wszystkie książki, które udało mi się przeczytać w styczniu. Nie mogę się doczekać, co przyniesie mi luty. Ogromnie się cieszę, że nadal czytam i że nadal uczestniczę w tym książkowym świecie i że nadal mogę się z Wami dzielić tym, co przeczytałam. Bardzo dziękuję Wam za tą chwilę i życzę Wam oczywiście miłego wszystkiego. Do następnego. Na razie.